Wywiadówka. Zaprasza Dominik Pajewski.
E, Włodku, ja mam takie pytanie na sam po- początek, zanim przejdziemy do e, tematów książkowych, między innymi i Łąki Łanowych. Czy ty kiedyś spisałeś sobie, albo czy pamiętasz wszystkie projekty, w których e, brałeś udział? Które współtworzyłeś?
Na szczęście jestem otoczony wieloma y, przy, przychylnymi mi osobami, które mi ciągle przypominają o tym.
<laughs> No tak.
Więc nawet jak zapominam, to, to potem ktoś mi przypomina.
Okej, bo był taki, był taki projekt Kobyła Saturna? Kobyły, Kobyły z Saturna.
Kobyły z Saturna, które współpracowały z zespołem Łąki Łan kiedyś, wręcz go w pewnym momencie współtworzyły.
Mhm. Mhm.
To był taki specyficzny miks.
Okej, do tego są Dziady Kazimierskie, e, Łąki Łan to wiemy. E, co jeszcze?
November Project, który przygotowuje teraz kolejną płytę.
Okej.
E, Sunnyland.
Mhm.
E, był kiedyś Funkastic Crew and the Funky Family. E, teraz nagrywam dwie płyty, w które wychodzą, jedna w lipcu e, z Bilonem, z Hempgru i Szwedem, e, a druga z elektronicznym Góralem.
Wow, to taki, jaki rozstrzał piękny. Z Bilonem, ze Szwedem, okej, czyli z Dilgangiem gdzieś tam. I to będzie tak bardziej rapowo-funkowy projekt, czy już w ogóle to chcesz coś zaskoczyć słuchaczy?
Jednak trochę zamarzyło mi się, żeby w tych, w tych rapach się poudzielać, ponieważ od zawsze miałem do tego smykałkę, czułem się w tym dobrze, wychowałem się na blokach.
Mhm. Mhm.
Troszkę ta ulica w pewnym czasie też mnie wychowywała, więc, więc jest mi to bliskie bardzo. No i czasy są takie, że znowu ta, ten głos ulicy, głos niezależny jest, wydaje mi się, potrzebny i, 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 i ta płyta taka będzie właśnie.
Mhm. Zresztą ty zawsze gdzieś byłeś blisko, blisko hip-hopu, z tego co ja tak kojarzę, bo brałeś udział gdzieś jakoś tak gościnnie, zresztą waszą ostatnią płytę y, dystrybuował Asfalt.
Tak, zaczęliśmy singlem Las, który zdecydowanie do hip-hopowych można tam około hip-hopowych zaliczyć.
Mhm.
E, więc, więc tak, no, na poprzednich płytach też parę y, numerów y, rapowych, chociażby Dziada Rap z płyty Armanda.
Mhm.
E, tak więc tak, no, w sumie moje początki z, z zespołem Łąki Łan też, też opierały się na, na kilku momentach, kiedy, kiedy wychodziłem na scenę, by y, próbować zarapować kilka swoich pierwszych wersów.
Okej. I mówiłeś też jakiś czas temu, że dwadzieścia lat zajęło ci wydanie tego, co leży przed nami, czyli Nowe Przygody Krasnoludków. I też tak mi trochę przyszło do głowy, czy tak to leżało dwadzieścia lat, no bo wiadomo, jakieś projekty muzyczne, różne, różne rzeczy, współorganizacja Kazimiernikejszyn. Czy dopiero ten czas taki pandemiczny, kiedy mamy wszystko wyłączone, no też nie było koncertów, dał ci taki, taką chwilę w cudzysłowie wytchnienia, że mogłeś usiąść w końcu spisać to, co chciałeś już od dwudziestu lat w formie tej książki?
Tak, tak. Dzięki obostrzeniom koncerty się nie odbyły, więc ten czas się pojawił na to, by trochę więcej posiedzieć jeszcze, jeszcze więcej w przyrodzie i, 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 i przypomnieć sobie to wszystko, co się przed laty gdzieś odłożyło na, do szuflady, na boczny tor.
Mhm.
Ja trafiłem do kiełkującego przed dwudziestu laty zespołu właśnie jako, jako tekściarz. Pisałem wtedy już krótkie formy literackie, jakieś tam opowiadanie pojawiło się już w fantastyce i, i ten pomysł na to, by opisać swoje y, krasnoludki, które gdzieś tam na Ulrychowie spotykałem, bo wtedy mieszkałem na Ulrychowie na Woli, y, się pojawiał.
Mhm. Mhm.
Nawet już coś zacząłem pisać, oczywiście gdzieś mi to w odmętach zniknęło, ale ten czas y, y, ostatni, to w ogóle się wydarzyło, y, taką mocną inspiracją był, był moment, kiedy w Storytelu przeczytałem y, książkę Sierotka Marysia i Krasnoludki, jedną ze swoich ulubionych, y, i, i tam zasugerowali, zasugerowano mi, że, że, że powinienem y, napisać też chyba taką, taką opowiastkę, skoro jestem sam skrzatem, paprodziadem.
Mhm. Coś podłapał. Mhm. Mhm. No tak, to też wiele razy podkreślasz, ale tak, tak patrząc na to właśnie, że pojawia się książka i ona ma bardzo fajny odzew w ogóle z tego, co widziałem. E, czy ty jakby zacząłeś w końcu odkrywać sobie taki talent pisarski, ale bez muzyki, wiesz o co chodzi, że jakby piszesz zawsze, tak, jesteś tekściarzem, wiadomo, ale jednak no pisanie, pisanie książki jest zupełnie czymś innym niż pisanie, pisanie tekstów tak naprawdę do piosenek.
Tak, żeby napisać tekst, można to robić bardziej y, dorywczo. Y, pojawia się myśl, czasami jak jest impuls, to można go napisać w kilkanaście minut nawet, a przynajmniej jakiś y, ważny fragment, wokół którego potem można sobie etapami dobudowywać resztę, czy słuchając już jakiejś konkretnej ścieżki dźwiękowej, czy, czy po prostu sobie w głowie.
Mhm.
No a w bajkę jednak trzeba wejść, trzeba mieć ten moment, żeby, żeby, się, żeby sobie to kontemplować i, i pojawić się w tej krainie, zobaczyć ją oczyma wyobraźni, e, tak jak e, trochę jak w, w jakiejś wirtualnej grze. Kiedyś były takie gry typu Warhammer czy coś w tym stylu.
Mhm. Mhm.
Ja tak się czułem.
Dalej są tam, ma wiele, wielu fanów.
Tak, tak. No właśnie, ja tak się czułem wchodząc w tę w tę krainę coraz bardziej, kiedy miałem takie momenty, że mogłem naprawdę się wyciszyć i, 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 i tam poświęcić po prostu na przykład cały dzień, żeby, żeby sobie do krainy krasnoludków wejść, no to wtedy to już nie, nawet y, przestawałem już myśleć o tym, co mam napisać, tylko opisywałem to, co widziałem.
Mhm. Okej.
Więc to było coś niezwykłego, bardzo fajne uczucie.
które towarzyszyło mi kiedyś, kiedy pisałem już opowiadania i które troszkę y, zapomniałem o, o nim i, i się odrodziło.
Czyli są pozytywne, jakby takie nazwijmy to pozytywne skutki tego całego zamieszania, które mamy na świecie. Odkrywanie w sobie talentów albo odkopywanie takie, odkurzanie trochę swoich dawnych talentów.
No myślę, że to jest jedna z, z ważniejszych cech ludzkich, by sobie umieć e, e, z sytuacji trudnych wyciągać wnioski i, i przekuwać je na jakiś swój sukces.
Mhm.
O tym śpiewam między innymi nawet właśnie w piosence November Project Optymista. W skład zespołu wchodzą osoby z niepełnosprawnością, a my tam śpiewamy, żeby właśnie, czy żeby na kłodach, które nam życie pod nogi rzuca, robić sobie z wody i wykorzystywać do tego, by, by właśnie coś z tego jeszcze dla siebie wyciągnąć, jakieś szanse na jakiś rozwój, na odkrycie nowej ścieżki, na, na stworzenie czegoś nowego.
Mhm. Ty też wiele razy podkreślasz w wywiadach, że gdzieś Łąki Łan dorobił się takiego statusu najlepszego zespołu na żywo pod kątem performance'u, co też było widać na przystanku Woodstock, no obecnie Poland Rock Festiwalu. Czy wy w pewnym momencie jakby poczuliście, że staliście się taką bardzo ważną częścią Poland Rocka?
Wiesz co, yy, może zacznę od pierwszej części, że to, to nie ja tak mówię, że my jesteśmy takim zespołem, tylko, tylko tak, tylko ja po prostu wiele razy to usłyszałem i pozwalałem sobie cytować, yy, a na Poland Rocku, na Woodstocku graliśmy trzy razy, myślę, że yy, dwa koncerty, no to były takie yy, dosyć kluczowe, bo raz otwieraliśmy festiwal, a raz graliśmy po zespole Prodigy na dosyć legendarnym przystanku, kiedy tam było wtedy najwięcej ludzi.
Czy tak powiedzieli tak? Mhm. Cytujesz, okej. Mhm.
Więc myślę, że w jakimś stopniu no, wpisaliśmy się w historię tego festiwalu, za co jesteśmy też Jurkowi wdzięczni, bo, bo, bo też i D V D wyszło z, z naszym koncertem z tego.
Mhm.
Tak więc no, jest, jest, to, jest to taki element, który, który jest bliski, bliski nam bardzo.
A w którym momencie, jakbyś tak sięgnął pamięcią, e, dasz e, sobie gdzieś tak, znaczy u, umiejscowisz to gdzieś na takiej linii czasu, w którym momencie zauważyłeś, przynajmniej ty, e, że Łąki Łan, w cudzysłowie, jak to się mówi, zaczyna żreć? Wiesz, że to jest zespół, który nagle staje się bądź co bądź popularny, przyciąga na koncerty coraz więcej ludzi i jest takim, wiesz, zespołem, który przychodzi gdzieś tak z takiej alternatywy do...
Kiedy, kiedy zażarli mi obiad.
<laughs> Ale nie, nie, nie pamiętasz takiego momentu faktycznie, który był taki przełomowy?
Wiesz co, były, by, były takie etapy. Myślę, że pie, pierwszym to było, to był czas, kiedy na, wydaliśmy pierwszą płytę w dwa tysiące piątym i to było takie pie, pierwsze takie ma, małe zażarcie, ale to wywołało duże turbulencje na rok. Praktycznie się wtedy ja z zespołem rozstałem, skład się troszkę też zmienił.
Mhm.
Potem były kole, kolejne zażarcie, kiedy, kiedy do Łąki Łan dołączył Bartek Królik i, i, i Marek Piotrowski, czyli Zając co Kic to Kloc i Jezus Marian, którzy z mo- mocną już z mocnym doświadczeniem po, po przygodach z Sistars też wsparli nas i, i, i wtedy to znowu ta, ta świeża krew, nowa siła była odczuwalna. A potem były festiwale, duże festiwale, na których się pojawiliśmy, czyli Open Air i właśnie Woodstock.
Mhm.
I wtedy, wtedy się wiele osób o nas dowiedziało, zaczęliśmy być zapraszani na, na Juwenalia, na Dni Miast. Wtedy to już się faktycznie mocniej rozhulało, zaczęła, zaczęła łąka żreć.
Czyli to jest gdzieś taki jednak ten, ten punkt woodstockowy, można powiedzieć, że to od tego było.
Myślę, że tak, że, że jednak na tym Woodstocku najwięcej osób y, y, mogło za jednym razem zobaczyć, a że, a że faktycznie byliśmy y, zawsze znani z y, dobrych koncertów, y, niezapomnianych, specyficznych, takich nietuzinkowych, szalonych, kolorowych, y, y, które spowodowały, że, że ludzie słuchający przeróżnych gatunków muzycznych, o przeróżnych poglądach, wieku, płci, niezależnie, jednak pod wpływem koncertu zostawało, no może nie fanami, ale przynajmniej zapisywaliśmy się w sercach, w pamięci ludzi, którzy już potem chętnie na nasze koncerty wracali i zabierali innych, żeby pokazać te, te, ten dziwoląg, ten dziwny twór niesamowity.
Mhm. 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 Mhm.
Niektórzy mówili nawet, że jak niemiecka siłownia się czują na naszych koncertach.
<laughs> Ładne, <laughs> ładne. E, ale czy też... Mm, ja w ogóle się nie, nie mogłem tego dogrzebać, więc teraz mnie popraw. E, czy wy kiedyś występowaliście na Zacieraliach? Czy się wam nigdy nie, nie otarliście się o ten festiwal? Bo mi właśnie ten wasz klimat i też wizerunek bardzo mocno pasuje pod zacieraliowy klimat.
Wiesz co, nie pamiętam. Nie pamiętam, jak bum, cyk, cyk, nie pamiętam.
Właśnie tego się nie mogłem dogrzebać nigdzie. Czy wy kiedyś byliście na Zacieraliach, jak, jakiejkolwiek edycji? Bo tego też było tak dużo, że...
Trzeba, trzeba by pogrzebać faktycznie.
Wiesz co, będę w piątek miał jako gości właśnie y, Zaciera i Mrówka, więc popytam ich, czy oni pamiętają Łąki Łan na, na, na festiwalu, bo powiem ci szczerze, że jestem w szoku, jeżeli, będę w szoku w ogóle, jeżeli nie występowaliście nigdy na Zacieraliach, nawet jako gość specjalny, to będę, będę w szoku, bo klimat jest tak pasujący do tego, a nie mogę się tego nigdy dogrzebać.
O. Aha.
Więc bardzo możliwe, że nigdy się nie otarliście o <laughs> Zacieralia.
No, ale skoro mrówka tam ma coś do czynienia, to też tym bardziej dziwne, że mrówka i Łąki Łan, no.
No, ja muszę go, ja muszę go pogonić, mam, ja z nim współdzielę salę prób, więc widuję go <laughs> na, na, na co dzień praktycznie. E, jesteśmy też przy, przy temacie festiwalu Kazimiernikejszyn. Jest dość duże zamieszanie teraz e, z festiwalami, bo jest podział na te dla zaszczepionych, dla niezaszczepionych. Jak wy na to w ogóle się zapatrujecie? To jest taki temat dość trudny dla organizatorów.
Um, jest dość trudny. My jesteśmy otwarci na to, żeby bawili się u nas wszyscy.
Mhm.
I, i będziemy starali się tego trzymać.
Kazimiernikejszyn zawsze był festiwalem, który łączył i, i myślę, że to jest klucz do tego, by festiwal miał szansę nie tyle przetrwać, co w ogóle odbyć się w atmosferze zgodnej z, z duchem festiwalu.
Mhm.
Dołożymy wszelkich starań do tego, by to się udało. A co będzie, no to czas pokaże.
Okej. Wiesz, bo tak też zastanawiam się um, z racji tego, że wy macie naprawdę potężny line-up w tym roku. No, sam Dawid Podsiadło, ja myślę, że tam ściągnie ogromną ilość osób, tym bardziej, że no Dawid już e, zamyka takie obiekty jak na Stadion Narodowy między innymi. No ale też jest, e, tak jak wspominałeś, e, Igo Bass Astral. No jesteście oczywiście wy, tak? E, bo to jest, to jest klasyk, Dziady Kazimierskie także. Czy dobrze ja pamiętam, że będzie Nosowska w tym roku?
Kasia Nosowska, Leszek Możdżer, Król, Mrozu, Kwiat Jabłoni.
No to tak, no <laughs> grubo bym powiedział, bardzo grubo. To jest taki, wiesz, line-up, który tam może przyciągnąć bardzo dużo osób. I wiesz, ja właśnie zastanawiam się właśnie, jak to będzie wyglądało w tym czasie, kiedy tak naprawdę mało kto wie, jak to może wyglądać, bo z jednej strony mówi się, że to tylko dla zaszczepionych, drudzy mówią, że dwieście pięćdziesiąt osób, a w końcu za chwilę ktoś powie, że to jakaś tam ilość osób na metr kwadratowy i tego już nikt nie wie.
Myślę, myślę, że, że to wyjdzie po prostu w praniu. No. Tak jak podkreślę jeszcze raz, że my będziemy, dołożymy wszelkich starań, żeby wszyscy mogli się bawić u nas.
Mhm. Ja to tak podziwiam u ciebie. Takie wyluzowanie. I to jest właśnie też definicja z festiwalu, o którym też zawsze, zawsze wspominasz, że bez spinki. Więc i tutaj nasuwa mi się pytanie, które chciałem ci zadać na samym początku.
Słuchaj, ja, ja po prostu w bardzo spokojny sposób o tym mówię, ale żeby, żeby się w sposób spokojny na ten temat wypowiadać, to naprawdę y, przez ostatni czas musieliśmy się sporo nagłowić i, i naspinać, żeby, żeby jakieś stanowisko y, tutaj podjąć i, i to wszystko rozplanować i, i działać z tym, bo faktycznie y, warunki są dosyć y, napięte.
Aha. Mhm.
Wszystko jedyna, jedyną pewną to jest zmiana, <laughs> więc, ale myślę, że w, w takich warunkach festiwal się rodził, więc trochę sobie przypominamy czasy, kiedy na, na tym, kiedy w tym ferworze pierwszej edycji, która, która po prostu no, mocno nam dała po uszach i, i, i była takim bardzo no, ciężkim wydarzeniem, to, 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 to teraz już też sobie damy radę po prostu.
Mhm.
Co nas nie zabije, to nas wzmocni, więc y, myślę, że, że uda się spędzić wspaniały czas w Kazimierzu.
Mhm. Mhm.
Zapraszam, będę robił swoje paprowędrówki, między innymi śladami krasnoludków, bieganie wąwozami w poprzek,
Czyli standard, znaczy jest eksplorowanie Kazimierza z twoim, twoim okiem, że tak powiem. To też, też podkreślasz i stopą przede wszystkim.
okiem i, i stopą.
I właśnie pytanie, które na samym początku chciałem ci zadać i teraz, teraz jakoś możemy do niego płynnie przejść. E, czy jest coś, co ciebie smuci?
Bo ty zawsze wydajesz się takim gościem, który i nawet jak coś jest nie tak, to i tak przechodzisz do takiego, wiesz, starasz się to przejść właśnie bez spinki, fajnie, gdzieś tak bardzo spokojnie, wziąć dwa głębokie wdechy i, i, i wiesz, i wziąć to gdzieś tak racjonalnie. Ale jest coś, co cię denerwuje, smuci?
Smuci mnie jedynie, smuci mnie brak świadomości, ogólnie rzecz ujmując, który powoduje, że czasami ludzkość może podążać w ślepy, w ślepy, w ślepą uliczkę, a, ale biorąc pod uwagę to, że jestem w ogóle osobą, która gdzieś tam pracuje duchowo, jestem, jestem osobą wierzącą, więc, więc wierzę, że ten główny architekt ma plan, którego być może ja nie rozumiem, ale, ale ufam, że do czegoś to wszystkiego ma nas doprowadzić jednak dobrego niż, niż złego.
Mhm.
Być może nie, nie rozumiemy tej ścieżki, nie, nie jesteśmy w stanie jej pojąć, ale, ale ostatecznie tak to się wszystko potoczy i, i to myślę, że mnie napawa takim spokojem, optymizmem, że, że co by nie było, to i tak należy po prostu do ostatniej kropli potu dzielić się tylko i wyłącznie z innymi swoimi radościami, swoj, swoją pogodą ducha, bo jest naprawdę dużo smutków, nerwów, różnego rodzaju zastraszania wokół. Nie ma co dokładać tutaj do pieca tego wilka, lepiej nie dokarmiać.
I to też e, gratuluję dla mojej spostrzegawczości, bo wszedłeś w koszulce Paprodziad Bilon H G. <laughs> Ja mówię, tak, będziecie nagrywać płytę z Bilonem, czyli ja tak wnioskuję, bo przynajmniej z tego, co widziałem kilka wywiadów z Bilonem, czyli gdzieś tam jakby wasz światopogląd jest tożsamy z Bilonem, bo Bilon też zawsze podkreśla, że jest osobą wierzącą, taką, która gdzieś jest blisko Boga, stara się też być, przynajmniej tak było kiedyś, nie wiem jak jest obecnie, tak, na pielgrzymkach. Gdzieś to też was połączyło, żeby stworzyć wspólny projekt?
Myślę, że, że ten mianownik też gdzieś nas tam zjednał, ale głównie połączyło nas taka chęć wyrażenia sprzeciwu, takiego jakiegoś buntu wobec tego, co się dzieje, tej sytuacji, która po prostu no, zagraża ludzkości, zagraża wolności i, i to jest taki główny bodziec, który sprowokował to wydarzenie, że się razem zebraliśmy i, i, i powstaje to, co powstaje.
Mhm.
Myślę, że w lipcu właśnie pre, premiera albumu będzie.
Okej. To powiem ci, to jest...
Można posłuchać już ki- kilku numerów, już jest la- Larum, podziały i, i świadomość.
Mhm. Powiem ci szczerze, mi to umknęło, dlatego mnie tak zaskoczyło to bardzo pozytywnie zresztą, bo wiesz, jakby no połączenie twoje z Bilonem.
Myślę, że, myślę, że algorytmy mogą nam nie sprzyjać ze względu na, na treści, o których, które, których poruszamy.
Mhm. To już tym bardziej teraz sprawdzę, bo jakby wiesz, no jakby jestem jednym, jedną z tych osób, która się gdzieś wychowała na, na muzyce Hemgru, gdzieś tam te płyta Klucz, no to u mnie po prostu leciała w odtwarzaczu non-stop w pewnym momencie.
Ale też nie sposób nie zapytać o to, no bo też wracamy trochę, krążymy wokół tego tematu cały czas, bo udostępniłeś post Kultu, który gdzieś wywołał dużą burzę. Jak ty się na to zapatrujesz? Faktycznie czujesz, że to jest gdzieś taka faktyczna... No bo jako organizator festiwalu, no festiwalu, który staje się, no naprawdę mogę to powiedzieć z, z czystym sumieniem, no ogromną imprezą, no jeżeli mówimy o takich postaciach jak Dawid Podsiadło czy Kasia Nosowska, które przyjeżdżają do Kazimierza właśnie na wasz festiwal. Faktycznie czuję, że to jest gdzieś taka już trochę segregacja ludzi?
Słuchaj, no, jakby ci to powiedzieć, to jest, to, to, to jest, to, to jest trudny temat, nie wiem na ile w różnych miejscach sobie można pozwalać na takie e, otwarte mówienie w, w, w tych tematach.
Ja wiem, to jest trudny temat, wiesz, ja nie, absolutnie nie próbuję pudelkowo tutaj grać, tylko... Mhm.
No, myślę, że gdybyśmy cofnęli, byli w stanie podróżować w czasie i cofnęli się do lat trzydziestych, do tego, co się działo w Niemczech, jaka była atmosfera, jakie były sposoby na to, by podgrzewać tę atmosferę i odpowiednio ukierunkowywać stado do tego, by w odpowiedni sposób działało i myślało, no to byśmy znaleźli bardzo dużo podobnych cech i, i punktów wspólnych z tym, co się dzieje teraz, więc ja mam takie głębokie odczucie, że, że, że są to sprawy, w których nie należy bagatelizować i którym się należy stanowczo sprzeciwiać, póki jeszcze jakikolwiek w ogóle wyraz sprzeciwu mo- możemy z siebie wydać.
Mhm. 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 A zauważyłeś, że takie coś jest w momencie, kiedy powie się na ten temat właśnie, że nie podoba ci się hasło, że festiwale tylko dla zaszczepionych, to automatycznie na ciebie naskakuje jakaś tam masa osób, która, wiesz, mówi, a to na pewno, to, wiesz, podejście po prostu wariackie i tak dalej. Z tym się spotkał, z drugiej strony spotkał się z tym Jacek Rzędzian, który organizuje Rok na Bagnie, w którym w pewnym momencie powiedział, no słuchajcie, ja robię festiwal tylko dla ludzi zaszczepionych, bo inaczej ten festiwal odwołam. Wiesz, to jest jakby ta druga strona medalu, nie?
Mhm.
I na niego spadły potężne gromy, no bo jakby festiwal gdzieś tam z korzeniami punkowymi, no to tam starzy punkowcy po prostu totalnie go to, zaczęli za to jechać. A on powiedział, no ludzie, to nie jest moja wina. To ja bym chciał zrobić festiwal dla wszystkich, tylko tak mi nakazują po prostu, że ja zrobiąc festiwal dla dwustu pięćdziesięciu osób, to mogę go w ogóle nie robić.
Ja, y, ja raczej mam takie podejście, że jeżeli, y, jeżeli coś y, jest niezgodne z moim reżimem moralnym, no to ja nie mogę w tym brać udziału po prostu.
Mhm.
I tu się y, ucina, ucina w ogóle dla mnie dyskusja.
Okej.
Wolę się przebranżowić.
Jasne. I to jest kropka <laughs> na ten temat. Doczekamy się nowego Łąki Łan? Bo minęło dwa lata. Dobrze pamiętam, dwa tysiące dziewiętnasty.
E, nowy utwór już jest na finiszu, więc y, mam nadzieję, że uda się, z, zdążymy jeszcze w te wakacje e, e, go posłuchać wspólnie.
Mhm. To co będzie w amfiteatrze w Warszawie będzie zagrane premierowo, czy dopiero w Kazimiernikejszyn?
Ch- chyba w amfiteatrze na pewno nie. Zobaczymy. Teraz właśnie trwają próby. Y, przypominamy sobie materiał. Nie graliśmy przecież y, y, chyba rok, więc, y, więc musimy sobie przypomnieć dobrze to, co, to, co gramy, zwłaszcza że poczuliśmy nagle, że, że, że chcemy wrócić też do kilku starych numerów, żeby zrobić taką niespodziankę na, na najbliższych koncertach, więc, więc skupiamy się na tym i jak znajdzie się czas, przestrzeń, zobaczymy teraz trochę te koncerty, więc znowu wyjazdy, trudniej się zebrać na to, żeby, żeby te próby porobić.
Mhm. Mhm.
Mam nadzieję, że, że na którymś z festiwali będzie już można posłuchać też tej nowej piosenki.
No to czekamy. A ja w piątek pytam Zaciera i Mrówkę, czy wygraliście kiedykolwiek na Zacieraliach. Ciekawe, czy oni będą pamiętali. <laughs> Paprodziad. Dziękuję bardzo.
I jeszcze raz zapraszam po nowe przygody krasnoludków.
Książka Paprodziada, sprawdzajcie.
Dzięki, miłego dnia.
Wywiadówka.